Gdy w pewnym momencie jeden z eksperymentów wymknął się spod kontroli, powstał malutki Huggy Wuggy. Jaki los czeka teraz fabrykę Play? Cześć, ja jestem przemekbestgames, a dziś chciałbym was bardzo gorąco powitać na odcinku, w którym pokażę wam kolejnego nowego super moda. Dzięki niemu pomniejszymy Huggy'ego Wuggy'ego. Naprawdę. A jeżeli chcecie, żebym podał wam linka do tego moda, żebyście sami mogli sobie zagrać z malutkim Huggym Wuggym, to umówmy się, że każdy z was zostawia teraz followka na moim Insta i jeżeli będzie tam ich trzydzieści tysięcy, to wrzucam wam linka do tego moda. Także tylko od was to zależy. <laughs> Już teraz mogę wam powiedzieć, że wyglądało to naprawdę kozacko, także zostawcie za to suba z dzwonkiem i łapkę w górę. Napiszcie także komentarz dotyczący odcinka, na przykład czy on wam się podobał, czy może nie, może macie pomysł na jakiegoś moda. Dzięki temu będziecie mieli szansę zgarnąć trzydzieści złotych P S C. Ale oprócz tego musisz także zostawić followka na moim Insta, PrzemoPBG, do którego link jest oczywiście jak zawsze w opisie. Tam pojawiają się wyniki, a my jedziemy z tym modem. Jak wiecie, w fabryce Playtime było przeprowadzanych naprawdę wiele eksperymentów i dziś będziemy świadkami jednego z nich, ponieważ zobaczymy, jak wygląda malutki Huggy Wuggy. Naprawdę nie mogę się już doczekać, ja już tutaj jedno zadanie zrobiłem, żeby po prostu to wszystko przyspieszyć, a my idziemy zobaczyć po raz pierwszy Huggy Wuggy. I czy on będzie pomniejszony tutaj, czy ten jeszcze będzie duży, bo jak wiecie, ja te mody nagrywam na spontanie, ja jakby nie widziałem wcześniej skutków, że po prostu moja reakcja była prawdziwa. I uwaga, trzy, dwa, jeden, duży czy mały? Duży. Mamy tutaj wielkiego Huggy'ego Wuggy'ego, także jeszcze on nie jest pomniejszony, ale właśnie słowo klucz to jest tutaj jeszcze, bo ten w wentach, z tego co wiem, od twórcy moda będzie na pewno pomniejszony. Tutaj akurat to było dla mnie zagadką, czy on będzie duży czy mały, ale jak widzimy, no tutaj się nic nie zmieniło. No dobra, no to my sobie czym prędzej tutaj robimy te zadanie. Po prostu tutaj dla was, widzowie, zrobię potężnego speedruna. My chcemy zobaczyć malutkiego Huggy'ego Wuggy'ego i to jest najważniejsze, dobra. A my przykładamy swoją łapę i, i, i Huggy Wuggy, dzień dobry, tutaj twoja łapka będzie. Wiemy oczywiście, jak wyglądasz, nic tutaj nowego. Możemy podać sobie rękę, cześć, siemanko. Okej, wszystkie bezpieczniki są już na swoim miejscu, my czekamy na naszą łapę. Oj, nie ten przycisk. Przyspieszymy sobie tutaj grę. O, dziękuję bardzo, to się nazywa szybkość. Tak powinna pracować fabryka Playtime, a nie, a nie jakoś wolno, proszę bardzo. I tutaj od razu jest łapa jedna, druga. No i lecimy do kolejnego zadanka, nie? Bang, bang, dawać mi tutaj mojego Huggy'ego Wuggy'ego. Ja już, widzowie, tak automatycznie przechodzę to Poppy Playtime, naprawdę, no ten chapter pierwszy jest tak przeze mnie ograny kilkukrotnie, że mi się tak gra śni po nocach, ja już w ogóle śnię o tej grze i co się tutaj ma wydarzyć, normalnie mówię wam, no z zamkniętymi oczami bym przeszedł. Dobra, udało nam się błyskawicznie tutaj dotrzeć do miejsca, w którym oczywiście będzie nasz Huggy Wuggy, a wy pamiętajcie, żeby w tym momencie błyskawicznie zostawić suba dzwoneczkiem i łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli oczywiście chcecie więcej takich odcinków. No i przypominam też, że na sześćset tysięcy brakuje już naprawdę niewiele, robię piosenkę Disco Polo i farbuję swoje włosy na różowo, no także no każdy będzie chciał to zobaczyć.
Jak po prostu się upokarzam, także już teraz, jeżeli twój przycisk na dole jest czerwony, to kliknij go, niech stanie się szary. A my już tutaj będziemy eksperymentować z Huggym Wuggym, widzowie, i naprawdę tutaj porobimy parę ciekawych rzeczy, bo mam parę pomysłów, co możemy tutaj z racji tego moda zrobić. Kolejne zadanie wykonane, my skaczymy. O, nawet mną tutaj nie zatrzęsło, także dobrze tutaj trika, dobrego trika zrobiłem w Poppy Playtime. Odpalamy fabrykę, bla bla bla. No, proszę się włączyć, halo. Dobrze, dobrze jest, wszystko dobrze robimy, widzowie, dobrze robimy. Wszystkie trzy wajchy, fabryka pracuje pełną parą, ale żeby pracowała jeszcze lepiej, to oczywiście musi pracować szybciej, no. A kto jak nie ja zna sposób na przyspieszenie fabryki Playtime. Dobra, i to jest ten najważniejszy moment, kiedy zaraz za tamtych, za tamtych drzwi wyjdzie Huggy Wuggy. Malutki Huggy Wuggy. Jestem ciekawy, mega ciekawy, jak to będzie wyglądało, ponieważ no z tego co wiem, ja nawet mogę sam go pomniejszać sobie na dowolne rozmiary, jakie tylko chcę, także no jaram się tym naprawdę niesamowicie. I pamiętajcie, że jeżeli wy też chcecie tego moda po prostu zagrać sobie z nim w tą grę, to nic trudniejszego. Wystarczy, że zostawisz followka na moim Insta i na trzydzieści tysięcy obserwacji oczywiście udostępnię wam do niego linka, także no zależy tylko od was, czy będziecie mogli sobie pograć z tym modem w tę grę, a ja tutaj stawiam sobie naszą maskotkę i to jest ta wiekopomna chwila. Proszę się zmniejszyć! <laughs> Haha! Jak to wygląda? Jak jesteś mały, możesz być jeszcze mniejszy. Ej, co ty taki malutki jesteś, taki agresywny, nas gonisz? Ja bym cię mógł rozdeptać, chłopie. Chłopie, nie, nie, co ty robisz, mordeczko? Bo poczekajcie, ja zapauzuję tę grę. Ja zapauzuję tę grę, wezmę sobie tutaj, wyjdę ze swojego ciała i popatrzmy, jak on wygląda. On jest totalnie malutki. Zobaczcie w porównaniu z tym, z tym urządzeniem tutaj. <laughs> O, on jest gdzieś dotąd po prostu, tutaj, do tego miejsca. No jaki to jest z niego teraz słodziak, no popatrzcie. Teraz to on jest prawdziwą maskotką. No, no, no zobaczcie, no takiego to ja bym teraz przytulił, no jak nie, jak tak. <laughs> Haha, kozacki, kozacki ten mod. Wiedziałem, wiedziałem, że efekt tutaj tego będzie naprawdę niesamowity. Mega, mega mi się, mega mi się to podoba. A jeszcze mniejszy! Mróweczka, patrzcie! Mróweczka! Huggy, mróweczka, rozdepczę cię. O nie! No i nadepnąłem na niego, no i się stało. I Huggy Wuggy się zdenerwował. Okej. Co? Co tu się... Jak ty się tutaj znalazłeś od razu? Malcu ty? Co? Jak mnie skopa wziął? Zemścił się normalnie za to, że go rozdeptałem chyba i chłop mnie skopa wziął. Zostaw mnie! Aha, aha, ale zostaw mnie, no weź, puść mnie. On mnie jeszcze za nogę mnie chwyci, albo co? Gdzie on jest? Ja go nie zauważyłem w ogóle, ja go nie widzę. Tutaj jesteś, on jest taki mały, że go jest ciężko w ogóle zauważyć. Aha. Dobra, idziemy do Wenta, idziemy, uciekamy od ciebie, Huggy Wuggy. I czy ty tutaj też będziesz mały, czy jednak nie? Sprawdźmy to. Sprawdźmy to, bo możemy tutaj sobie przejść. I czy będziesz malutki? <laughs> No zobaczcie tylko, jak się skrada, jak się skrada, ale hit, ale hit, normalnie widzowie, to jest hit, no za to, za to naprawdę należy się sub z dzwonkiem i łapka w górę, no bo te mody, które wam pokazuję, no moim zdaniem są naprawdę przekozackie. No niesamowicie to wygląda, ja nie sądziłem, że w Poppy Playtime w ogóle ma taki potencjał do modowania, to jest dla mnie niesamowite po prostu, niesamowite. Wow, wow, dobra, wracamy tutaj i tutaj na, na ciebie popatrzymy, Huggy Wuggy. Zastopujmy. I teraz widzimy, teraz widzimy, jak on tutaj na nas chce polować, no. Odpauzowywujemy i co? Aha! On sobie tak po prostu przeszedł, zostawił nas i to teraz my go gonimy? My gonimy Huggy Wuggy, słuchajcie! Uciekaj! Widzicie, on jest teraz po prostu taki mały, że on się nas boi chyba, że my go zmiażdżymy, no jak nic! Ale jak głowę obrócił w ogóle, co? O! I sobie znikł, i sobie znikł. No Poppy Playtime naprawdę mnie zaskakuje. No i co, będziesz tutaj cały czas, Hagusiu? Idzie sobie, idzie sobie nasz malutki Huggy Wuggy, no. On nadal teraz nas może, nas może wyprzedzić, czy nie? Nie wiem. Okej, siema, siema drugi raz, malcu. Czy ja cię mogę usunąć? Tylko ja muszę być bardzo dokładny. <laughs> I zobaczymy, usunęliśmy nawet malutkiego Huggy'ego Wuggy'ego. Zobaczymy, czy coś się teraz stanie. Halo! Teraz jakby Huggy Wuggy sobie zniknął. Halo, gdzie jesteś? Mordziaty? Gdzie znikłeś? Halo, co tutaj się właśnie stało? O, cześć, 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 siemanko. Czemu mnie... Aha, no i znowu nas wyprzedził. Ale no Huggy, dawaj szybciej, bo tylko przejście blokujesz. No, dzięki. Bo nie mogę cię, nie mogę cię wyprzedzić przez to. Popatrzymy się, jak on tutaj wygląda śmiesznie. <laughs> Haha! Lewitujesz na dodatek. I biegnie sobie, biegnie sobie nasz malutki, malutki Huggy Wuggy. No hejka. No co tam, słodziaku, nas gonisz, co? No szybciej, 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 szybciej. Teraz jest pytanie, czy udało się jakby go pomniejszyć, czy on będzie tu duży? Będzie duży, będzie duży, czyli jak widzicie, no pliki gry nie na wszystko pozwalają, <laughs> żeby po prostu on był cały czas mały, ale no naprawdę, to co on, jak on wyglądał w ogóle, jak on chodził śmiesznie, jak to wyglądało, to było po prostu mistrzostwo świata i czegoś takiego na pewno jeszcze nie widzieliście, tylko u mnie na moim kanale. Takie rzeczy się dzieją, naprawdę kozackie. Sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, wpadajcie na mojego Insta, PrzemoPBG, link oczywiście w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara!